Serdecznie wszystkie wagi dzisiaj w czytaniu na miesiąc sierpień. Kochani, pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne i nie mogą rezonować z Wami wszystkimi. Więc jak macie prywatne pytania, zapraszam do kontaktu ze mną. Również jeśli potrzebujecie rytuałów, oczyszczeń, aby pooczyszczać tą Waszą energetykę, czy też rytuałów miłosnych, yy, finansowych, jak najbardziej zapraszam do kontaktu. I co tutaj się może wydarzyć? Jakieś sprawy, które gdzieś tam miały wcześniejszy yy, swój początek yy, dużo wcześniej, może coś załatwialiście, może chcieliście gdzieś wyjechać, a nie było Wam to możliwe, bo z różnych przyczyn nie dostaliście urlopu, to teraz będzie ta sytuacja mogła się zrealizować. Może nie do końca tak, jakbyście chcieli. Może się jeszcze chwilowo to w czasie przesunąć, ale to już jest przesunięcie bardzo, bardzo chwilowe. Także na przykład jeśli wakacje, to nie pojedziecie ten weekend, a następny na przykład, tak? Lub on kilka dni się tam przesunie. Jeśli to są sprawy urzędowe, to coś trzeba będzie dojaśnić, wyjaśnić, coś jeszcze donieść i tak dalej. Także jest pozytywny efekt tej całej sytuacji, jest zadowolenie, aczkolwiek z drobnym przesunięciem. Również możecie jak brać udział w jakiejś imprezie lub taką imprezę też sami organizować. Także tutaj kupę, dużo radości, spotykania się ze znajomymi, czy też z rodziną i to Was znowu tu pozytywnie tak uskrzydli. Jeśli chodzi o singli, no powiem Wam, Wy musicie zamknąć pewne sprawy, abyście mogli ruszyć do przodu. I tutaj jest coś nowego, jest nowa miłość, jest, jest nowa, nowy początek, tak? Czy taka obietnica miłości, a to, czy Wy z niej skorzystacie, no to już zależy od Was. Jeśli będziecie się skupiać na tych wydarzeniach, które się gdzieś tam wydarzyły, bo nie wiem, kiedyś tam poznaliście jakiegoś mm, lowelaska, czy jakąś tam dziewczynę i ona się Wam bardzo podobała i, i tylko o niej myślicie, pomimo że ona jest poza Waszym zasięgiem, no to niestety nie wpuścicie do życia tej nowej możliwości. No nie ma takiej, <laughs> tak, tak to nie działa, no bo skupiacie się na danym egzemplarzu, wszystko porównujecie wtedy z danym egzemplarzem i niestety nie jesteście otwarci na nowe możliwości, pomimo tego, że one tam gdzieś są i wystarczy gdzieś sięgnąć, zobaczyć, dojrzeć je, bo one się gdzieś kręcą blisko Was, ale tak jak mówię, musicie się na to otworzyć, musicie zamknąć już mm, tą swoją przeszłość za sobą, jaka ona by nie była. Trudno stało się, idę do przodu. Pamiętajcie też, że Wy nikogo nie możecie zmusić do miłości. Jeśli ktoś Was chce, to z Wami jest i próbuje. Jeśli nie, to przestańcie gloryfikować, tłumaczyć tych ludzi, bo to, bo tamto, bo nie był gotowy, bo się nie otworzył. To nie jest puszka.
Nie otworzył się, nigdy się nie otworzy, prawdopodobnie on w ogóle nie chce być w związku lub nie chce z Wami być w związku i tyle. Pozna kogoś innego i w ten związek wejdzie. No i czym szybciej sobie z tego zdania, będziecie zdawać sprawę, tym lepiej też dla Was. Jeśli chodzi o związki stałe, tu ok, jakieś wybory, możecie mm, się zastanawiać nad lokatą jakichś pieniędzy, nad jakimś zakupem e, czy inwestycją. E, Też miło spędzony czas, możecie sobie wyjechać, ale mam wrażenie, że wasz partner, szczególnie męski partner, przysparza wam troszkę tutaj no, kłopotów. Być może jest od czegoś uzależniony. To, to może być alkohol, to mogą być używki, to może być internet, tak? Przy, no, zobaczcie, czy on tak tam gdzieś nie popisuje sobie z jakimiś paniami i, i gdzieś sobie taką rozrywkę nie znalazł na życie, no bo jakby nie było, według mnie to też jest zdrada, jest emocjonalna i, e, i skoro się jest w związku, to czego tam szuka po internecie, dlaczego mu się podobają inne kobiety, tak? Tak się po prostu nie robi. Także przyjrzyjcie się, bo coś z tym partnerem tak nie do końca. On potrafi ładnie mówić, manipulować albo przerzucać na was odpowiedzialność, że to wam się coś tam wydaje, że nie macie racji, że się doszukujecie. No nie do końca tak jest. To jest taka spychaneria, abyście mu dały święty spokój. Jeśli chodzi o finanse i o pracę. No ja myślę, że w pracy jest nie najgorzej. Być może macie jakieś kredyty też do spłacenia i one tu będą, um, może są gdzieś zaległe i, i tu trzeba będzie sobie to jakoś pozałatwiać. Może to jest ta sprawa właśnie, o której mówiłam, ta zaległa jakaś urzędowa, bo no, ktoś się będzie domagał od Was jakiejś spłaty. No może też ten Wasz partner Wam narobić takich problemów finansowych i trzeba będzie się za to wziąć, bo się okaże, że są długi, o których nie wiedzieliście. Ale pomimo takiej tej małej dygresji, myślę, że to nie będzie aż tak straszne, jednak trzeba będzie się z tym uporać. Finansowo, zawodowo nie powinno być gdzieś źle. Jeśli chodzi o kartę rady, przestańcie się skupiać nad tymi wydarzeniami. Macie problem, załatwiajcie problem, zamykajcie problem. A nie wracajcie ciągle do jakiegoś problemu, bo tam dziesięć lat coś e, się wydarzyło. Wydarzyło się, skoro zostaliście z tymi osobami, okej, to idźcie dalej, idźcie nową drogą, ale nie wypominajcie. Jeśli nie możecie zapomnieć pewnych rzeczy, nie wiem, zdrad, kłamstw, oszustw, to zakończcie te związki, bo inaczej wy się męczycie i męczycie te drugie osoby. Być może to wasz partner wam wiecznie coś wypomina e, i nie może gdzieś zapomnieć tego, więc to też będzie miało taki toksyczny wydźwięk na tą waszą relację. Pozostań czujny, znaki cię ostrzegają. No czyli, no wiecie, no spróbujcie sprawdzić co nieco. Nie wierzcie tylko na słowo, bo czasami ludzie dużo mówią, a, a robią coś zupełnie innego. Ja Was pozdrawiam i do usłyszenia.